Monetą wyoraną z ziemi się od razu nie pochyli pięciu docentów, trzech policjantów i jeszcze właśnie tam z waszego ministerialnego departamentu archeo jakaś jedna czy druga siostra czarownica nie przyleci i nie przybije swojej pieczątki. No to delikwenta trzeba ciupasem do więzienia za to, że coś z ojcowizny własnej wyorał. No to jest logika obłędna i pokrętna jednocześnie i to Konfederacja zdecydowanie odrzuca. Szczęść Boże detektorystom, entuzjastom.
Detektoryści mogli swobodniej poruszać się i działać w ramach swojego hobby, było dobrym rozwiązaniem. Państwo nie zrobiliście nic, żeby to poprawić. Państwo po prostu zablokowaliście te dobre rozwiązania. Dziękuję.
I poprawimy tę ustawę tak, żeby dobrze funkcjonowała i żeby detektoryści mogli realizować swoje pasje. Dziękuję.
Kosza. To jest pismo Polskiego Związku Eksploratorów, które krok po kroku obala każdą tezę, którą przed chwilą Państwo przedstawiliście. Warto się z tym pismem zapoznać. I szanowni Państwo, ja bym chciał oddać głos samym zainteresowanym. To są trzy komentarze z setek komentarzy, które dzisiaj pojawiają się w internecie na temat tej właśnie debaty. Obywatelska ustawa wychodzona i wystarana przez detektorystów latami działań ma zostać zezłomowana przez twór z obywatelska w nazwie. Tutaj pada wulgaryzm. Jak władze zaborcze chcą zabronić ludziom kontaktu z historią, własną tożsamością. Kolejny cytat. Szkoda, że zamiast realizować swoje sto konkretów, to wprowadzają kolejne zakazy dla tak licznej grupy patriotów, którzy kochają swój kraj, śledzą historię, potyczki, bitwy, przekazują to młodszemu pokoleniu na wspólnych wyprawach po skarby. Bo przecież te wyprawy to bardzo często są na przykład z dziećmi. Ustawa z trzynastego lipca miała na celu liberalizację amatorskich poszukiwań zabytków. I tutaj piszą wprost, że to jest kłamstwo. Ustawa miała na celu uproszczenie tych przepisów, tak by poszukiwania amatorskie stały się bardziej dostępne dla obywatela, bez opresyjnej i niewydolnej machiny administracyjnej. Rząd Prawa i Sprawiedliwości z inicjatywy Kukiz piętnaście chciał zliberalizować te przepisy i bardzo dobrze. Niestety wy to wszystko psujecie i wyrzucacie do kosza bez gwarancji jakichkolwiek na dalsze prace w tym temacie. Dziękuję.
I więcej powiem. Jeżeli ktokolwiek mówi, że powodem likwidacji tej ustawy jest brak aplikacji, <laughs> proszę państwa, to są jakieś żarty. Mają całe Ministerstwo Cyfryzacji. Mogą to zrobić w ciągu dwóch miesięcy.
Ci hobbyści, ci pasjonaci zrobili? Jaką krzywdę, jaką krzywdę wam wyrządzili, że w pierwszych miesiącach waszych rządów zamiast Zająć się projektami ustaw, które są potrzebne polskiej kulturze, zajmujecie się tym haniebnym pomysłem. Dziękuję bardzo.
Życie narodowe, bo przecież kryminalistą stawał się ten, kto na własnej posesji, na własnym polu zdołał wyorać jakiś tam grosik albo i ostrogę z czasów Jagiellonów, albo nawet jakiś zardzewiały miecz wyłoży, wyłowić z rzeczki z czasów Piastów. Stawał się przestępcą i my nie chcemy w tym brać udziału. To, żeście się jedni i drudzy zapóźnili, że nie ma w budżecie pieniędzy na to, coście tam w tej ustawie naobiecywali, no to bardzo przepraszam, ale to wy jesteście na spalonym i nie będziemy karać detektorystów za wasze niedoróbki, wasze niedopatrzenia. Jesteśmy właśnie dlatego, że jesteśmy, że żyjemy, oddychamy polską historią, tradycją, jesteśmy stanowczymi przeciwnikami oddawania monopolu na samozwańcze mienienie się strażnikami tej tradycji, kultury, historii przez urzędników i nie zawaham się użyć tego słowa gangsterów, bardzo często gangsterów, ludzi nawet nie jak ten tam przyjemny czarny charakter z pana samochodzika, tylko znacznie mniej barwne postaci. Wiecie państwo, że jest czarny rynek i szara strefa handlu tym, co w jakichś magazynach ministerialnych, muzealnych trafiło na półkę, jak w tej finałowej scenie z Indiany Jonesem.